Jeżeli ci Syryjczycy, te rodziny syryjskie, o które staram się o przyjęcie do Polski, oni tutaj nie przyjadą, no to zginą tam na miejscu. Prześladowania są okrutne. Ci ludzie po prostu znajdują się w takim punkcie, gdzie muszą się wyrzec swojej wiary, inaczej zostaną zamordowane ich dzieci, żony gwałcone i no to jest straszne, co się tam dzieje i ratunek dla tych osób tutaj w Polsce jest jakąś formą zaprzestania tego. Duchowni kościołów w Damaszku poprosili moją rodzinę o pomoc w celu przyjęcia właśnie 300 rodzin znajdujących się pod ich opieką. Są to chrześcijanie różnych obrządków protestanckich, katolickich i prawosławnych. Fundacja już przygotowała cały projekt związany z tym, żeby te osoby tutaj na miejscu były rozdysponowane do kościołów i do parafii. Mamy już finanse, żeby je utrzymać, te rodziny w całym okresie asymilacji. Ja bym chciała zwrócić uwagę Europy w ogóle na kwestię prześladowań chrześcijan w tych krajach afrykańskich i Bliskiego Wschodu. Parlament Europejski wydał rezolucję w tej sprawie, że no, chrześcijanie są najbardziej prześladowaną grupą. I niestety z tego, co widzę, to ci emigranci, którzy trafiają do Europy, często to są emigranci zarobkowi. Oni niekoniecznie uciekają przed prześladowaniami. Chciałabym zwrócić uwagę, żeby nie dyskryminować chrześcijan, żeby Europa ich nie dyskryminowała, bo wpuszcza różne postacie, które tak naprawdę nie potrzebują często tej pomocy, albo nie potrzebują tej pomocy w takim zakresie, właśnie jak potrzebują ich chrześcijanie. Te proporcje dotyczące prześladowań i faktycznie zagrożenia tego życia bezpośredniego są, moim zdaniem, nie są dobrze lokowane, ponieważ widzę, że tutaj z uwagi na poprawność jakąś polityczną te osoby, które najbardziej potrzebują tej pomocy, jej po prostu nie otrzymują. A tutaj też mamy ogromne wsparcie społeczeństwa, które chce, żeby się ta ludność zasymilowała tutaj i kościoły chcą wesprzeć tych prześladowanych chrześcijan i o nich zadbać, więc tutaj jesteśmy w stanie uratować dużo więcej osób niż byłoby to możliwe, gdyby po prostu to wszystko było z pieniędzy podatników. Liczba osób, które chcemy wprowadzić, to nawet nie jest 0,01% mieszkańców Polski, więc uważam, że to jest niezwykle mało. Wprost proporcjonalnie do tego, ile osób wyjeżdża z kraju, to tym bardziej, więc nikt nawet tego nie zauważy, a to będzie kwestia życia i śmierci dla tych osób, więc tyle.